Dobra, witam was w drugim odcinku z Supermarket Simulator. Już drugim chyba. To dzisiaj będzie film, nie? Na YouTubie tak normalnie. Prześlę go, bo ja do 16 mam czas w ogóle. I o 18 zapytam się mamy, czy mogę na godzinę laptop. Kontynuuj. Co? Co to? Loading area. Dobra, zamknij sklep. Bo 24 zadowolonych. Okej. Dobra, otwórzmy sklep, bo nie trzeba dokładać produktów, ale jakoś to kiedyś rozłożę. Mąka się powoli kończy. Chleba to jeszcze dużo jest. Sosu i tak naprawdę jeszcze te. Pasta. O, pasta to się bardzo często kończy. Więc sobie tak sobie dowalimy jej 3. Pyk. Proszę bardzo. Wait. Dzień dobry. W ogóle co to się w ogóle dzieje? Dzień dobry. Ja ustawiam ceny tak jak są. Sosu się jeszcze nie kończy, więc nie trzeba tego dowalać za bardzo. Przecież jest dzień, gro, więc przestań mi tu pierdzielić. Bo jest dzień tu. O, widzisz go, że jest dzień? Widzisz go? Widzisz go, że jest dzień? To mi jeszcze dowala, że... Olej na pewno muszę dokupić. A, mam chyba. Chyba mam. Czekaj. Czekaj ta. Czekaj. Czekajcie. Czekaj, widzu.
Mam, dobra. To właśnie je rozstawimy. Jest full. No i dwa zostały tylko. Proszę wykupić mi tu. O. Nie tu. Minus. Minus. Tu. A nie. Czekajcie. Tu. I to usuń. Okej. Tak naprawdę to się steruje, nie? To tak. Coś mi się tu nie podoba. Takie ściny. Nie podobają mi się takie ściny. To jest bardzo denerwujące te ściny. Te jedne. 60. 6, 63. Dziękuję. Nie no, ile tych ludzi? Dobra. Masz ciul, wszystko i weź, idź. Stay full. To jest pełno ludzi. Nie, no nie wierzę. Dobra, dowalamy. Tyle, kurde. Dowalą tych banknotów i będzie szczęśliwy, że dostał prawie 100 zł w jednych dolarach. I stary, współczuję ci to wziąć. Dziękuję. I nawet marudził, nie? Że tego i tego nie ma. Dobra, masz. Masz, proszę i nie pierdziel. O, ty jesteś hitman. Dobra. Ciul. Ciul mnie to. Ciul mnie to.
Dzień dobry. Muszę niestety pisać. Oni też kartą wydają, nie? To jest najgorsze, nie? 11,96. Jest painful. Ty jesteś taki. Jak powiększę sklep, to się zastanowię, czy cię nie wpuścić. Tylko cię bić pałką. Jak babsztyl od polskiego. Jak babsztyl. Jak baba od matematyki. Babsztyl. Wredna babsztyl od matematyki, polskiego, matmy. Co ty, gówniarzu, robisz? Co ty, kurde, robisz, gówniarzu? Tak się, kurde, nie zachowują zwykłe, że dzieci. Z rana to rozłożę. Mi się da. Nie się bać. Znaczy nie marudził. Serio, serio? Nie, serio. Serio, kurwa. Dobra. 3 złote. Proszę bardzo. I teraz mogę zapalić światło. A nie, że ty myślisz to w ciągu tego. Czego? Już nie ma tych. Już kończą też czokopiki. Będzie trzeba. A, nie, ja mam. Dobra, czokopiki to już mam. To spokojnie to. A, kartą płacisz. Dobra, dziękuję. Dwa. Masz się. Babsztyl. Babsztyl. Od polskiego. I matmy. O, czokopiki się pokończyły i susu zaraz widzę, że też. Chleb jak uciapał, tego, oberwał. Ten susu kupuje. No i dobra, kupuj sobie. Susu, bo kupuj sobie i będzie zarobiście. Dobra. Myślę, że ja to od razu skasuję i Będę miał kolejny odcinek. Jest 9:00, idioto. Czemu oni przychodzą w nocy? Ja chcę już się położyć. Nie chcę już. Nie chcę już tu siedzieć dłużej. Bo jak babsztyl wpadnie i wydrze mordy na mnie, to będzie źle. Nie. Te ściany są bardzo, nie wiem, złe, że tak powiem. A mogą nakupywać bardzo dużo rzeczy czasem. Ale to czasem, czasami. Chyba cię powaliło, koleś. Nie no. Przesadziłeś. Masz i nie, i wypierdzielaj. Czemu pani tak blisko? I ten pan też. Jak mi dadzą, to ja nie będę mógł się tylko zmienić. Dziękuję. Co ty masz takie czerwone oczy? Boję się ciebie. Weź wypierdzielaj. P, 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 P. Okej, jest. O nie. Ile znalazł? O, jeden. Dobra, drugi dzień. Jak to mówią, świętej dupy nigdy za wiele. Naprawdę. A te czokopiki gdzie wywiało? No nie. O, co jest? Ty. Się takiego czegoś nie spodziewałem. Dobra. Mamy 800 zł w ogóle. Więc fajnie będzie, jak będę miał 10. level sklepu. Fajnie, żeby wziąć sobie kolejną pożyczkę. Bo wtedy mogę to w ogóle od tego. Nie wiem co, ale 3 dowaliłem. Na pewno tutaj. Na pewno tutaj sobie wystaw to wszystko, żebyś potem nie musiał oczywiście tego i mąki już nie ma w sumie. Więc sobie mąkę trzeba rozłożyć. Znaczy sobie, no. I żeby nie pierdzielili worków i nie.
I nie marudzili. Muszę teraz tego wszystkiego po dwa dorzucić, żeby potem nie było zadymy. Zadymy, że niczego na tych półkach nie ma. Na pewno chleba bardzo dużo dorzucę. Bardzo dużo chleba dorzucę. W sumie to może się przydać. Dobra. Czekam, aż wszystko to wykupię, bo sklep, dziękuję. Bo sklep po prostu lubi takie rzeczy. Jak na przykład ja się zagadałem. Dobra, zamawiam rzeczy. Chyba zaraz skończymy odcinek, bo już 13 minut trwa, nie? Dowal tego, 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 tego. Łocie! To się odbiło. Chleba, chleba. O, chleb jest. Chleba trzeba bardzo dużo, a i sosu też. Zapomniałem chyba o sosu. Chyba nie. Nie zapomniałem chyba o sosu? Czekajcie. Ja nie zapomniałem o sosu. Bo sosu też trzeba rozłożyć. Mąka. Bo trzeba to wszystko porozkładać, kurde. Żeby to ładnie wyglądało. Zaraz się pożegnamy. Gdy rozłożę już to wszystko. Dobra. 15 minut trwa odcinek. Jeżeli wam się spodobał film, nie zapomnijcie zostawić lajka, suba. Pa, pa.